Czołem ludziska! Mam niezwykłą przyjemność oznajmić wam, że dzisiaj będziemy ogrywać Zaginięcie Ethana Cartera. Grę polskiego studia The Astronauts z Adrianem Chmielarzem na czele, którego możecie kojarzyć z gier takich jak Painkiller albo Bulletstorm. Okej, ale z czym mamy do czynienia? No więc jest to pierwszoosobowa gra przygodowo-detektywistyczna inspirowana literaturą tak zwaną weird fiction, czyli a, można by to nazwać takim połączeniem horroru i fantasy. Jeśli kojarzycie twórczość Lovecrafta, to mniej więcej wiecie, czego się spodziewać. Przyznam wam szczerze, że od dawna polowałem na jakąś dobrą, klimatyczną przygodówkę i mam nadzieję, że taki właśnie będzie Ethan Carter. Także trochę jaram się jak ksiądz nowym ministrantem, ale już może nie będę pitolił, tylko zacznę po prostu grać. Więc zaczynamy nową grę i zobaczmy, czym jest zaginięcie Ethana Cartera. O ile te trzy kropki zaczną się w końcu zamieniać na grę. O, jest szansa. Niniejsza gra jest podróżą bez przewodnika. Uuu. No dobra, lubię wyzwania. Challenge accepted.
Nie znałem Ethana Cartera, ale on znał mnie. Gdzie policja nie pomoże, a ksiądz nie uwierzy, tam wzywany jest Paul Prospero, czyli ja. Dzieciaki takie jak Ethan piszą listy. Dostaję ich mnóstwo. List od Ethana wyglądał jak każdy inny, ale były w nim rzeczy, o których żaden mały chłopiec nie powinien wiedzieć. Są miejsca, o których istnieniu niewiele osób ma pojęcie. Ethan znał je na wylot. Jeszcze zanim wszedłem do Red Creek Valley, czułem wciągającą mnie tam ciemność. Wiedziałem, że Ethana Cartera nie znajdę, pukając do drzwi jego domu. Na to było za późno. Żeby go odszukać, musiałem zrozumieć, co to miejsce próbowało przede mną ukryć.
No dobra. Okej, więc wiemy, że nazywamy się Paul Prospero i jesteśmy detektywem, tak? Wiemy, że szukamy Ethana Cartera. Okej, dobra, teraz obczajam sterowanie. I obczajam, czy moje... <laughs> czy moja karta graficzna ogarnia widoczki. Proszę bardzo, tunele, tunel z czym? Z światełkiem na końcu, prawda? Taka metafora, proszę bardzo. Przyszliśmy w ogóle nie wiadomo skąd. Jesteśmy nie wiadomo gdzie, chociaż wiemy, że zbliżamy się do Red Creek Valley. Okej, co tu nas... Proszę bardzo, no grafika, powiem wam, wow. No, to można powiedzieć na samym początku, naprawdę wow. Jest całkiem spoko. Ładne, ładne teksturki.
Fuck! Da fuck! Co to było? Uhu! Dobra, coś nas próbowało tutaj już od samego początku dziabnąć. Wyczuj, przytrzymaj lewy przycisk myszy. Okej. Okay. Okej. Czyli jakiś taki drugi świat się nam tutaj pokazuje. Pułapka, przytrzymaj. Okej, dobra, czyli widzimy, że możemy tak jakby zbadać inny wymiar. Jak mamy jakieś super ponad, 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 ponadnaturalne, tak. Ponadnaturalne zdolności. W sumie chyba się mówi nadnaturalne zdolności, nie? Znaczy z innej strony. No ten samo ujęcie. Jakieś tam kości leżą. Trochę mi to przypomina... Eee, turu, tu, tu, turu. Co mi to przypomina? Przypomina mi taką grę, którą miałem ostatnio na kanale, wrzucałem. Eee, tylko nie pamiętam jej nazwy teraz. Może mi się przypomni później. To była gra, gdzie też było połączenie jakby świata realnego ze światem umarłych. Okej, dobra. Czy tu możemy iść dalej? O, możemy! Uuu, okej. Fuck! O, dammit. <laughs> Dobrze, dobrze, są straszaczki już na samym początku, lubię to. Huh, wyczuj. Okej. Czyli, jak widzicie, pojawił się nam jakby kolejny, kolejna część układanki. Prawda? Mieliśmy jedną smugę, teraz mamy drugą smugę. Okej, dobra. No, nie wiem, nie wiem co Paul, czyli Paweł, nazywamy, nazywajmy go Paweł. Nie wiem co Paweł jarał, ale, ale zdecydowanie chciałbym trochę skosztować tego, tego grzybka, co on tam wciągał. Okej, no na pewno na, naczytałem się sporo na temat, sporo na temat, proszę bardzo, to jest to jakaś znajdźka? Nie, żadnej znajdźki tu nie ma. Na temat grafiki, na temat, na, tema, na temat tego, jakie widoki są w tej grze, no i powiem wam szczerze, ładny górski widoczek. Nad grafiką można się zachwycać, to prawda. Zero interfejsu widzę. Albo jest bardzo, bardzo ograniczony, bardzo skromny. Okej, czy jak tu zejdę, to coś się ze mną... O, nie mogę iść dalej. Eee, nie mogę iść dalej, a tam byłoby taka piękna dróżka. No dobra, czyli co? O, tam cały czas widnieje napis pułapka. Pytanie, czy tak powinno być, czy, czy te napisy powinny znikać? Czy mogę biegać? Uuu, okej. Czyli mogę biegać z shiftem. <laughs> Haha! Dobrze, Paweł, dobrze! Cieszę się, że potrafisz biegać. To bardzo przydatny skill. Bardzo przydatny. Okej, nie mam żadnej broni. Klikanie myszką, okej, dobra. Prawy przycisk myszy zbliża widok. Dobra.
Okej, poznajmy przez granie. To też lubię w grach, to też jak najbardziej na plus. Dobra, teraz chwilę trochę błądzę, ale widać, że są tu jakby takie ścieżki jakby wyznaczone trochę. Nie no, o, no ten widoczek, kurczę, powiem wam szczerze, proszę bardzo, smugi światła, cud miód, malina. O, wracamy z powrotem na tory. O, okej, widzę, że tam dalej możemy iść, ale oczywiście... O, to jest zawalona droga. Wybaczycie, ale lubię eksplorować, szczególnie jeśli, jeśli gra mnie do tego zachęca. Bo jestem ciekaw, bo tak szybko poszedłem boczną alejkę, czy może coś z innej strony będzie? O, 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 na przykład tutaj, proszę bardzo, jest jakieś przejście. No kurza stopa, no powiem wam, wow. Wow, no normalnie, <laughs> nice, naprawdę nice widok. Taki jesienno-letni, taki kurczę. Ja powiem wam szczerze, a! Strzelę sobie print screena, a, screenshota w sensie. A co? Będę zbierał fejmy na tapetę se walnę. Czemu nie? Nie jestem jakimś tapetofilem. No ale... No ale widok jest zacny, naprawdę. Tam widzę, że zdecydowanie chyba trzeba iść tamtędy, ale zanim tamtędy pójdę, jeszcze chcę sprawdzić, czy, czy czegoś nie pominąłem, bo znalazłem dwie pułapki. Ale może była jeszcze jakaś. No, mnie coś zaatakuje, może właśnie. A czy mogę się na przykład kurczyć? Znaczy, <laughs> kurczyć. W sensie tak. Naciskanie kontrola. Okej, kontrola nie muszę trzymać, ale wciskam kontrol, zaczynam się skradać, więc pytanie brzmi, czy to skradanie będzie nam tutaj potrzebne. Właśnie jeszcze zobaczę tę część lasu tutaj. Czy coś tutaj mamy jakieś, proszę bardzo. O! Detaliczność, czy y, jakby szczegółowość tekstur. Naprawdę for the win. Jest nieźle. Fuck! Gdzie? Co? Jak? O, tutaj! <laughs> Well, hello! Siema pułapka. Okej, tu mamy kolejną część pułapki. Mamy raz, dwa i trzy. Dobra. Okej, no i wydaje mi się, że jeszcze gdzieś powinna być jakaś pułapka. Jeszcze jakaś część pułapki, żeby, żeby odkryć te wszystkie pułapki, które tu nam się kryją i być może ten obraz nam się pojawi. Pełny. Okay, tu mamy pułapkę, tu nam widnieje napis pułapka. Okej, to powinno tutaj siedzieć. Okej, czy mamy raz, dwa, trzy. Nie wiem, czy jeszcze gdzieś jakaś pułapka jest. Czy może na tym moście na przykład, albo gdzieś tutaj? A, fuck! Damn it! <laughs> Nie wiem, czy wam kiedyś wspominałem, ale nie cierpię horrorów. W sensie uwielbiam horrory, dlatego ich nie cierpię. Zaraz wytłumaczę, o co chodzi, bo najpierw chcę zobaczyć, czy to będzie pełny obraz, czy... A... Kurde, ale nie wiem, na co, na co, na co tak naprawdę nam... Yy... Na co centruje ten cały widok. Tak jakby byśmy byli bardzo blisko zobaczenia pełnego obrazka. Czyli jest jeszcze jakaś... jakiś piąty element.
układanki. Może gdzieś właśnie, jak był jeden tu, był drugi po tamtej stronie, to może zobaczymy... Hmm, może coś pominąłem. Może gdzieś tutaj coś z drzewa coś spadnie? Hello? Cześć drzewo, nie widziałeś tu gdzieś przy, przypadkiem jakiejś pułapki? Coś? Tędy szedłem i tu żadnej pułapki nie widziałem. Tu był ten cudowny widoczek na, na rzekę, jezioro, bądź cokolwiek to jest. A mam wrażenie i mam przeczucie, że jak pójdę tamtędy, to już tego nie zobaczę. Także nacieszmy się jeszcze widokami tutaj, może gdzieś z tej strony na przykład. Gra nie ma achievementów, a przynajmniej jeszcze nie ma, a więc wątpię, żeby kiedykolwiek w przyszłości miała, ale... Szkoda. No, oczywiście mam wersję Steamową, co mogliście już zobaczyć po tym, po tym jak zrobiłem screenshota. Tak, bo to była nakładka Steamowa. Okej, tu byłem. No jak, jak nie znajdę, to idę dalej, ale zobaczymy, może gdzieś tutaj jeszcze z tej strony coś będzie. Ale widzę, że chyba jednak nie. Tu była ta pułapka właśnie taka dzika. Tutaj była kolejna pułapka. Dobra. Okej, idziemy. Idziemy na ten most. Widocznie albo przegapiłem, albo, albo nie ma. Aha, bo to jest zawalone. Ale można wejść po... O, można, o, można skakać? Okej, dobra. Czyli jak w pierwszych Wiedźminach. Nie można skakać, ale można wchodzić. Okej. Ale widzę teraz wszystko z góry. Okej, siema. Siema lokacja, co tam? Dobra, idziemy. Idziemy na most. Nie widzę nic więcej. Nie widzę nic więcej, okej. Bridge closed. Do not enter. <laughs> Ta, do not enter. No to właśnie dlatego wejdę, ponieważ jest do not enter.
Red Creek Valley. Zwykłe, spokojne miejsce. Życie nauczyło mnie dwóch rzeczy. Tak naprawdę nigdzie nie jest spokojnie i żadne miejsce nie jest zwykłe. Ethan przestrzegał, żebym nie dał się zwieść pozorom. Nie musiał się o to martwić. Rozwiązałem dziesiątki spraw, setki. Ta miała być moją ostatnią.
Oczywiście. Zawsze jest motyw, ta misja będzie moją ostatnią. Okazuje się, że ta właśnie ta ostatnia powoduje, że... E, dwa razy powiedziałem słowo powoduje, nie? No oczywiście moja gramatyka jak zwykle jest y, top notch. High quality. E, to powoduje, że co? Że najczęściej nie jest to ostatnia, albo przeżywasz po prostu ją tak bardzo, jak wszystkie poprzednie swoje misje z całego życia. Utarty tak. Nie, no po prostu ten widok. Ach, ładnie, ładnie. Tylko pytanie, czy oprócz widoczków i grafiki Ethan Carter ma w sobie coś więcej? Chwilowo fabuła jest ciekawa. Znaczy, wiemy, że musimy na najpierw dojść do tego Red Creek Valley. Tam widzimy jakiś pociąg. Eee, musimy jakby poznać sekret gościa. Nie wiemy, kim jeszcze do końca koleś jest, ale wiemy, że on nas przestrzegał. Czyli on nas znał. Zdecydowanie. Musiał nas znać wcześniej. Także... Uuu! Ślady krwi. Mhm. Badam. Krew zwierzęca.
Wypadek? Morderstwo? Wał korbowy? Czymkolwiek jest wał korbowy. Świeże rysy, niedawno używany. Okej, im dłużej trzymam przycisk. Korba! Im dłużej trzymam przycisk, tym więcej myśli moich jakby się pojawia. Korba. No i co teraz z tym? Tu coś jakieś latają napisy korba. O, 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 o. O! Okej, połączyły się. Przytrzymaj. Uuu. Okej. Czyżby jakiś sekret, jakiś cel? Musimy znaleźć tę korbę prawdopodobnie. Tak strzelam. Okej, im dłużej trzymam, to prawdopodobnie będzie nam się ten widok zapętlał trzysta sześćdziesiąt stopni. Okej, dobra. Jak puszczam, wracamy z powrotem do, do wejścia. Okej, czyli musimy znaleźć tę korbę. Korbę tutaj od tego dziwnego y, y, tramwaju sprzed, kurczę, czterystu lat. A, słaby tramwaj, tu coś przewoził, jakieś, jakieś drewno przewoził, okej, tu można wejść. Okej, wchodzę. Iu. <laughs> Pojeździmy? Pojeździmy. Dobra, co tu można robić? Do przodu, do tyłu. E, no, trochę nie działa. E, wciskam przyciski, nic! Coś się popsuło. Ewidentnie jest coś spsute. <laughs> Dobra. Nie ma więcej przycisków do zabawy? No dobra, okej. Ponaciskałem sobie, wyjdź. Wychodzę. No tak, prawdopodobnie muszę znaleźć korbę, żeby ruszyć tym tramwajem. Także, szanowny panie tramwaju, poczekaj, zaraz tu wrócę. Z W, be right back. Okej, drewienko. Spoko. Przejście kolejowe. Okej, dobra. A, zobaczymy, co jest z tej strony. No oczywiście to pewnie nie jest droga, którą powinienem iść, dlatego nie pójdę. Proste. I ty, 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 ty. Okej, dużo kwiatków, jakieś tutaj... Nie, nie mogę zbierać jakichś ziółek, jakieś, nie wiem, wiedźmińskie przyprawy, coś, nic. Szkoda. Tak mi się jakoś skojarzyło, skojarzyło z Wiedźminem. Okej, można pewnie iść tędy, no ale oczywiście, że nie pójdę tędy. Pójdę sobie inną ścieżką. Niby cały czas wyznaczoną przez, e, przez, przez twórców, ewidentnie. Pytanie, na ile, na ile, na ile prostoliniowa i jednowątkowa jest ta rozgrywka tutaj. Proszę bardzo, tu jakieś coś, coś tu... Uuu! Okej, coś tu jest. Jakiś sznurek. Przecięte więzy. Mhm. Rozwiązany, związany. Brak krwi. Lina. Okej. No to wiemy, że jest tutaj lina. A czy ta lina gdzieś prowadzi? Yy, nie. Ale jest ewidentnie zerwana. A, o, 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 tutaj widzę, o, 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 proszę państwa, wygląda na to, że mamy tutaj kończyny. Tak jest, to są jakieś odnóża. Ktoś po prostu stwierdził, że ma ich dość i sobie ich się pozbawił. Reszta zwłok. Ślady krwi.
Ofiara? Odciągnięta? Odczołgała się? Odcięte nogi. Seriously? No kidding. No dobra, okej, czyli mamy tu również ślady krwi. Hmm, okej, no chciałbym pójść inną drogą niż mówi mi ścieżka, no ale zobaczmy, gdzie, na, gdzie nas te ślady krwi zaprowadzą. O, tu jest coś napisane. Under construction. Yy, w sensie, że co, że to drzewo jest under construction? No oczywiście, że nie. Oczywiście, że nie. O, tu ma... O, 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 o! Czy tu jest przypadkiem jakiś trup? Uuu, mamy truposza. <laughs> e, znalazłem resztę zwłok. E, chłopie, słuchaj, Roman, e, tam jakbyś trochę lekko zgubił nogi. Zbadaj. Krew z nóg, krew z... Pęknięta czaszka. Okej, czyli badamy gościa. Przyczyna śmierci, utrata krwi, uraz głowy. To są nasze, nasze myśli. Ewidentnie. Dobra, dotknij i przytrzymaj. Okej. Jeszcze nie teraz. Scena śmierci zakłócona przez kogoś, zniszczona przez czas. Ewidentnie nie możemy jakby zbadać tych zwłok do końca, ponieważ czegoś nam brak. Czegoś nam brak. Może brak nam zagadek. Tfu, wskazówek! Tak, może właśnie brak nam wskazówek. Hmm, interesujące. Dobrze, no to idźmy dalej tą drogą. Być może tutaj dojdziemy do tej sceny, która... O właśnie, dużo kamieni, czyli dużo kamieni może oznaczać, że to jest to miejsce. No pięknie. Ładna tama. Leci screenshotcik. Może to jest to miejsce, w którym znajdziemy co? Korbę. Tak jest, korbę, korbę, korbę. Okej, tutaj, no tak, ewidentnie nie możemy pójść się zabić, czyli są niewidzialne ściany. No dobrze, no gdzieś w tych, gdzieś w tych skałach na pewno znajdziemy tę korbę. Tak mi się wydaje. Także korbo, korbo, gdzie jesteś? Jesteś mi potrzebna, żeby pociągnąć dalej fabułę. Może gdzieś tu. O proszę, no nie było trudno ją znaleźć. Zbadaj. Okej. Dobra, teraz myszką mogę... Uuu, ślady krwi. Mhm. Czyżby to było narzędzie zbrodni? Przybliż. Okej, mogę przybliżyć, to ewidentnie widzę tu jakąś krew. Tiririti, nie ma jakichś, nie ma jakichś detali, podpisów, nic, ale no ewidentnie jest to korba, która musi mieć jakiś związek z tym zabójstwem. Dobra, wziąłem ją sobie, a co? Ciekawe, czy będę mógł naparzać korbą. Ale prawdopodobnie nie, bo hello, to jest przecież gra detektywistyczna. Okej, patrzymy na refleksy wodne. Wow, no powiem szczerze, nice. Zdecydowanie lubię to. Ładne, ładne. Okej, git. Teraz pytanie, czy jeszcze znajdziemy tu coś ciekawego. Się czuję, że nie znalazłem wszystkich pułapek, które czekały na mnie na samym początku i, i nie wiem, czy, czy, czy znalezienie jeszcze jakiejś piątej może pułapki odblokowałoby jakiś widok ciekawy albo cokolwiek.
Tu, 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 tu. Jesteście pewnie... Może jesteście ciekawi, na jakich detalach gram. Eee, no nie będę chwilowo psuł jakby rozgrywki. Pokazywaniem wam de- szczególi, szczegółów detalów. <laughs> Szczegółów detalów! O stary, ogarnij się, co ty w ogóle pierniczysz? Szczegółów, tak, po prostu ogólnie rzecz biorąc szczegółów. Okej, czyli tu jest, tu jest jakby ciąg dalszy, ale mamy korbę. Więc skoro mamy korbę, to może wrócimy... Cholera. Tylko jak wrócę, to nie wiem, czy nie pojadę dalej, więc może zbadam ten teren jeszcze do końca. Bo może tym... Tym czymś... O, sorry. Trochę... <laughs> Potrąciłem myszkę. Zbyt energicznie. Może tym tramwajem pojedziemy dalej. Oczywiście to nie jest tramwaj, tak ja go tak nazywam. Po prostu tramwaj, no. Jak goś, jakoś go trzeba nazywać. Dobra, co jest tutaj? Co nas... O, jakiś kawałek mgiełki. Paprotka! Okej, siema paprotka. A tu znowu te dziwne liście na skałach. O, czyli prawdopodobnie te, te kamienie się powtarzają. Już te, ten kamień gdzieś widziałem. Ti, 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 ti. Dobra, co tutaj jest? Coś tu jest? Nie, nic tu nie widzę. Jest jakieś wzgórze, na które nie mogę wejść. Sporo kwiatków. <laughs> Kwiatków, krzaczków bardziej. O, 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 o. Tu mamy jakiś wskaźnik drogowy. A, okej, czyli pewnie zrobiliśmy kółko. Tędy byśmy wrócili z powrotem do czego? Do, do tramwaju, nie? Tam gdzieś jest tramwaj. Tak, to jest ta droga, którą właśnie pominęliśmy, idąc tam na skróty. Przez kamienie. Tak mi się wydaje. Dobra, no to idźmy dalej. Znaczy wróćmy do tego miejsca. Ech, wróćmy do tego miejsca tutaj, gdzie chodziliśmy. Jeszcze nie wracajmy tam do tramwaju. Dość ciężko, ciężko jeszcze oszacować, co pchnie fabułę dalej, a prawdopodobnie, prawdopodobnie no, musimy koło tych zwłok chodzić, tak? Więc... I zbadać dokładnie, co te zwłoki nam powiedzą, bo tu ewidentnie mamy jakieś paranormalne zdolności. Naszym szanownym Pawłem. Paul Prospero, tak, tak nazywa się nasz, nasz bohater. Detektyw. O, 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 co to jest ciekawego? No jakaś lampa. Uuu. Okej. Uuu, mamy zagadkę, mamy zagadkę, dobra, pewnie sekwencję trzeba znaleźć. Okej. Teraz może to? E, e. Okej, czyli to, może to. Okej, okay, teraz może czwarte. No kurna, serio. Dobra, tu, tu, tu i tu. Okej. Uuu.
Co jest? U, jakiś astronauta. <laughs> Okej. To takie trochę nawiązanie do... Nawiązanie do twórców, nie? The Astronaut. No dobra, chcesz, żebym za tobą szedł? No to idę za tobą, tak? Show me the way! U, zniknąłeś. Ej, ale ja już tędy szedłem. Kolego. Okej, ewidentnie cofnęliśmy się. Okej, tutaj nam mówi coś. Okej. Gdzieś nas zaprowadzi. Show me the way! Tutaj na górkę, dobra, idziemy na górkę. Chyba że już pojawiłeś się gdzieś obok, ja cię nie zauważyłem. Kosmonauta, no to ciekawe, no ciekawe dlaczego akurat kosmonauta, nie, nie wiem, jakiś drwal, albo pff, architekt, inżynier, informatyk? Pani Jadzia ze spożywczego? Nie, to musiał być akurat z jakiejś przyczyny kosmonauta, no dobra. Prowadź zatem, prowadź zatem. To by nawet trzeba nadać tobie oczywiście jakieś imię, więc na przykład będziesz Alfred. Alfred, ale ej, nie, nie prowadzisz mnie gdzieś w kółko, nie? Mam nadzieję, że prowadzisz mnie gdzieś konkretnie. Muzyka zrobiła się bardziej taka... Tududum, tududum. O, tu byliśmy. Okej, czyli jesteśmy znowu tutaj. Gdzie nas, Alfred, zaprowadzisz? Ewidentnie nie mogę, nie mogę do ciebie dobić na tyle, żeby cię złapać. Bo teraz spróbuję. O, tu, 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 tu. Nie, znikasz szybciej niż zdążę powiedzieć. A! Niż zdążę wyciągnąć rękę, której nie posiadam. Bo ja jakoś, jakoś nie widzę nawet swoich stóp. Okej, dobra. Gdzie mnie, Alfred, prowadzisz? Powiedz mi. Kim ty jesteś? U, tam jest jakaś platforma. Okej, muzyka się skończyła. O fuck! Wow! <laughs> Co to jest? The fuck? To nie jest GLaDOS, nie? <laughs> Nie, nie wygląda jak GLaDOS. Albo wygląda jak tylko mózg GLaDOSa. Okej. Ewidentnie jakieś U F O. I co, jak tam podejdę, to mnie przypadkiem nie wessie? Okej, jakieś, jakąś projekcję robisz? Nowa technologia, coś, nie? Okej, dobra. No okej. Daję się namówić. The hell? No dobra, okej, spoko. Jestem w jakiejś kapsule. Uuu. Czyżbym wystrzelił, wystrzelił z ziemi? Well, hi! No fuck. Albo wchodzę w atmosferę. Tego jeszcze nie wiem. O. A nie, mamy jakiś tunel czasoprzestrzenny. Jesus. W końcu my jesteśmy co? Jakimś człowiekiem, czy jesteśmy jakimś alienem? Cholera wie. No, kręci mi się w głowie. A!
Jakaś ściema. Żadne, żadne niebo nie ma aż tylu gwiazd na metr kwadratowy. Oh shit. Okej. Uuu. No dobrze, tych kapsuł jest tutaj więcej. Czyli jesteśmy jedną z kapsuł. Znaczy ta kapsuła jest jedną z wielu, która gdzieś w galaktyce wisi. No dobrze. Nic mi to nie mówi, sorry. Nie, nie kapuję, co mi chcesz powiedzieć, szanowny panie Alfredzie. Okej, mogę stąd wyjść? Nope. Mogę sobie popatrzeć na te kapsułki. Du, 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 du. Okej. I co, jestem tu uwięziony? Muszę coś zrobić konkretnego? Czy muszę po prostu poczekać? E, tak jakby... E, u! O, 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 to jest jakiś napis. Extraterrestrial Containment Capsule. Okej. Dobra, czyli to jest... Ewidentnie jest to twór ludzki. To to mnie trochę uspokoiło. Nie jest to twór żaden kosmiczny. To ludzie stworzyli kapsułę. No bo alieny nie podpisywały po ludzku, nie? Ale fajnie by było wiedzieć, co dalej. No bo świetnie, no. Naprawdę jestem pełen podziwu tego, że, że sobie tutaj siedzę, ale tak jakby... Co dalej? Co dalej? Hello? Przepraszam, zastałem Jolkę. Chcę zastukać w szybę. U, jakiś taki delikatny szron tutaj widzę. Nie wiem, czy ja stoję, czy ja się obracam. O! Okej. Jakaś notka. Czytaj. Eee, by, ty, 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 ty. No, po angielsku. Okej, a będzie jakiś, jakiś tekst po polsku? Tekst to jest spacja. O, okej, jest tłumaczenie. Eee, no dobra, no to trzeba by przeczytać, nie? No bo wiadomo, to może mieć wspólne coś, to może mieć trochę wspólnego z fabułą. Zatem, kły. Bestia ta, mia- bestia ta miała kły, była masywna i ociężała. Gdy dostrzegła światło na niebie, czekała, sądząc, że zgaśnie, jak poprzednie. Tak się jednak nie stało, więc, więc podźwignęła i ruszyła tam, gdzie wciąż płonął ogień. Gdy pomarańczowe światło zgasło, jego miejsce zajęło kolejne. Miało niebieski kolor. Wcześniej stwór widywał tak jaskrawy i nasycony błękit jedynie pośród migoczących gwiazd. Kiedy bestia obnażyła kły, światło zgasło. Chwilę później zamigotało ponownie pomiędzy dwoma odległymi drzewami. Bestia chciała wracać do domu, ale blask nieodparcie ją przyciągał. Ruszyła więc za nim w głąb lasu. Światło zgasło dopiero na polanie. Nie czując strachu, bestia weszła do kręgu drzew. Te zwróciły ku niej spiczaste wierzchołki, by po chwili pochylić swe korony i zakopać je w ziemi. Pnie wraz z korzeniami wzniosły się w powietrze i otoczyły stwora niczym ściany. Kiedy podłoże usuwało się bestii spod nóg, zrozumiała, że już nigdy nie użyje swoich kłów.
No, ujęła mnie twoja historia, szanowny autorze tej e, niezwykle ciekawej notki. Akceptuj.
Wyłaź z mojego pokoju!
Opowiadania i opowiadania, nic tylko opowiadania.
Wynocha!
Czytałem Kły, podobała mi się bestia. Przynajmniej wyrwała się z tego zadupia.